Sprawie jestem technikiem rentgenowskim i to, co pan mówi, jest po prostu nieprawdą. Nikt ze mną nie rozmawiał do dzisiaj. Dostałem aneks wręczony i nikt ze mną nie rozmawiał. Ani ze mną, ani z żadną z moich koleżanek na temat wycofania tego aneksu, bo tylko to bierzemy pod uwagę. I chcę za- i powtarzam to jeszcze raz. pierwszego lutego powiat jest bez diagnostyki rentgenowskiej. Możecie sobie państwo U S G zrobić. I to jest wszystko, co możecie zrobić.
W soboty i w niedzielę nawet U S G.
No bardzo mi przykro. Nie chciałbym tworzyć konfliktu w tej chwili, ale ja przyszedłem do Państwa rozmawiać z, z aneksami.
A nie, pan mi wręczył aneks i ja powiedziałem panu, że się na niego nie zgadzam.
Rozumiem, ale przyszedłem porozmawiać. Jeżeli, jeżeli nie ma możliwości porozmawiania, a zależy mi na tym, żeby porozmawiać, to, e, to, to trudno jest znaleźć, dlatego jeżeli e, w tym momencie Pan czuje brak tej rozmowy, to deklaruję, że jutro tę rozmowę z Panem podejmę.
No to, no to
I z kimkolwiek, kto będzie chciał na ten temat rozmawiać.
Czyli rozumiem, pan wycofuje to, co powiedział, że anek- te aneksy, które narzucił pan kontraktowcom, są od jutra nieważne, tak?
Po pierwsze, nie narzuciłem niczego nikomu.
Narzucił pan. Narzucił pan.
Po drugie, nie mówię, że cokolwiek jest nieważne, tylko chcę rozmawiać.
Personel o obniżeniu stawki nie chce rozmawiać.
No właśnie, i to jest ten, ta droga do kompromisu, której ja szukam, ale nie znajduję.
A my nie. A my nie, bo nie mamy za co żyć, tak?
Nie wiem.
No, a my chcemy wiedzieć. Ile zarabiamy?
Nie rozumiem, o co panu chodzi.
Ile pielęgniarka w Szpitalu Polskim w Sztumie zarabia miesięcznie? Proszę powiedzieć.
Eee, wie pan, widzę faktury i wiem, państwo też wiecie. Oczywiście. Wiem. Bardzo dużo pani pracują.
Czy tysiąc siedemset osiemdziesiąt z dyżurami świątecznymi i nocami. trzydzieści dni w miesiącu? I jeździli z jednego szpitala do drugiego do pracy?
Ale to ja, ja walczyłem, czy pani walczyła?
Ja jeszcze mam pytanie, mogę?
Walczono, tak, żeby było lepiej. Jakoś nie widać, żeby było lepiej. Ludzie są przepracowani po to tylko, żeby mogli godnie żyć.
Rozumiem. Porozmawiajmy w normalnych warunkach.